Cześć, witam Was kochani bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że jesteście, aczkolwiek dzisiejsza ta audycja jest troszeczkę inna, bo jest to nagranie wideo. No niestety, nie zawsze mogę zrobić live'a, muszę się ścigać z czasem, a często też jest tak, że muszę pewne rzeczy nagrać pod impulsem, póki pewne rzeczy są świeże, póki pewne rzeczy jeszcze w głowie są całkiem świeże i naładowane emocjami, wtedy jest mi też łatwiej zrobić wizję. Słuchajcie, wielu z Was bardzo często pyta o to, żeby powiedzieć coś o Polakach żyjących za granicą i tak dalej. Więc tak pomyślałem, że dzisiejsze wideo to tak naprawdę przeznaczę tylko dla Polaków, dla tych, którzy rozumieją polski język może w ten sposób i żyją w Ameryce. Dotyczy się to pojutrze. Niestety mam dosyć, powiedziałbym, niepokojącą wizję. Ona prześladuje już mnie troszeczkę od 2 dni po tym, jak znajomy zapytał, co moim zdaniem będzie się działo w Stanach Zjednoczonych. 3 są wybory, tak? I ta wizja, która za mną chodzi, to jest niestety ogień wokół Waszyngtonu, ogień wokół Kalifornii, ogień wokół Nowego Jorku. Nie wiem dokładnie, jak to opisać, bo z jednej strony widzę stojący budynek, na przykład prezydenta, ten Biały Dom, i jednocześnie widzę ogień, tak jakby się wszystko paliło. Widzę Nowy Jork, tak jakby był i stał, ale widzę ogień i słyszę masę strzałów w tych wizjach. Miałem dzisiaj też jakby bardzo intensywny sen dotyczący tej sytuacji, tak jakbym był właśnie, znajdował się w różnych stanach Stanów Zjednoczonych i po prostu szedł przez ogień, szedł przez ogień i słyszał strzały. I pojawiały się tylko takie słowa w języku angielskim. Chyba, bo trudno tak naprawdę powiedzieć, czy wiecie, we śnie, czy tak naprawdę słyszymy język angielski, czy słyszymy swój język. Trudno jest to tak naprawdę określić, po prostu to się rozumie, że broni za mało, broni za mało, zabrakło broni. Słuchajcie, myślę, że to będą najbardziej niepokojące wybory od wyborów, jakiekolwiek były w Stanach Zjednoczonych. To będą najbardziej niebezpieczne wybory, jakie były w historii Stanów Zjednoczonych. Zakończenie tych wyborów, nieważne jakie by było, uważam, że skończy się rozruchami, poważnymi rozruchami, wybuchami, strzałami, ogniem. Także zachęcałbym Was tylko do takiej jednej rzeczy. Bądźcie ostrożni, dbajcie o siebie, przygotujcie sobie w razie czego jakieś schronienie. Bierzcie udział oczywiście w wyborach, głosujcie, jeśli możecie, jeśli macie do tego prawo.
Ale przygotujcie się na poważne, potężne zamieszanie zaraz po tym, jak te wybory się odbędą. Nie wiem czemu, ja mam też jakiś taki obraz, tak jakby miała nastąpić sytuacja ewakuacji bodajże Trumpa. Ewakuacji, nie wiem tylko do końca z jakich powodów, czy to będzie zagrożenie bombowe, czy coś takiego. Tak jakby miał zostać ukryty, ewakuowany, ale w trakcie trwania wyborów, jeszcze w trakcie trwania wyborów, tak jakby nastąpiła jakaś bardzo krytyczna sytuacja. Ale mógłbym to też potraktować jako to, że po prostu będzie ewakuowany, żeby go schować, żeby go chronić. Jeśli mnie zapytacie, kto wygra, to ja jednak będę się trzymał tego, co mówię już od dłuższego czasu, że wygra Trump. Jakoś nie widzę innej możliwości, nie wyczuwam innej możliwości, żeby wygrał ktoś inny. Czy go lubię, czy go nie lubię, to nie o to chodzi, to zupełnie nie ma znaczenia, czy jestem z tego zadowolony, czy nie. Ja wam po prostu przekazuję to, co czuję. Uważam, że to on wygra te wybory. Że on już jest wygranym w tych wyborach tak naprawdę, a wybory w tym momencie to tylko i wyłącznie podsumowanie całej fikcji albo iluzji. W każdym razie Nowy Jork, Kalifornia, Waszyngton. Ogień, widzę ogień, huk. Nie wiem, czy to są granaty, czy jakieś takie hukowe granaty, czy coś. Huk, strzały, ofiary, palone samochody, palone sklepy, demolki. Myślę, że to będą bardzo, bardzo niebezpiecznych kilka dni i należy się na to przygotować, tak? Należy się na to przygotować. Mam wrażenie, że tych strzałów będzie dużo, mam wrażenie, że tych wybuchów będzie dużo, że to będzie bardzo groźna sytuacja w Stanach Zjednoczonych. Podzieliłem się z wami tym, co czuję, tak? Podzieliłem się z wami tym, co mi się śniło. I jestem bardzo, powiem szczerze, zaniepokojony rozwojem sytuacji. Myślę, że to będzie jedna z najgroźniejszych sytuacji w Stanach Zjednoczonych od wielu, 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 wielu lat. Od wielu, wielu lat. Na to się nałożą bardzo różne rzeczy. Będzie jakby bardzo niepokojące i jednocześnie wielu z nas będzie bardzo zaskoczonych rozwojem tej sytuacji. Zszokowanych. Będą padały hasła, że oszustwo, że przekręt. Gdzie jest demokracja? Wolność. Ale najgroźniejsze jest oczywiście to, co wam powiedziałem.
Widzę w Amerykę w ogniu. Amerykę widzę w ogniu i słyszę strzały. I potrwać to może kilka dni. Dlatego warto pomyśleć o miejscu, żeby się dobrze schować. Unikać głównych jakichś ulic i tak dalej, żeby się schować. Także, no, drodzy rodacy, którzy tam jesteście, przygotujcie się, po prostu się przygotujcie. Przygotujcie się. Dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Spotykamy się zawsze, wiecie, w piątki i soboty. Myślę, że spotkamy się też po wyborach tych prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. No i spotkamy się tak jakby, no na to wychodzi, po tych wszystkich strajkach, które się teraz odbywają. I zobaczymy, na ile niestety miałem rację. Na ile znowu sprawdzają się moje przepowiednie. A sprawdzają się dosyć często. Wolałbym, żeby były bardzo pogodne, ale o tym nie ja decyduję. O przekazach, które do mnie przychodzą, obrazach, które do mnie przychodzą, nie ja decyduję. One się po prostu pojawiają. Dobra, słuchajcie. Kochani, uwielbiam z wami rozmawiać. Uwielbiam z wami dzielić się swoimi odczuciami. Uwielbiam dyskusję z wami. Spotykajmy się częściej, zostańcie na moim kanale, zostawcie łapkę w górę, żeby nakarmić tak zwane algorytmy YouTube'a. Szarujcie to wideo, udostępniajcie swoim bliskim, których macie czy w Ameryce, czy jeśli jesteście w Ameryce, to swoim sąsiadom i tak dalej. Przygotujcie się tam w Stanach Zjednoczonych, dobrze? Na tą chwilę niepokoju, na tą chwilę burzy, ostrej, poważnej burzy. Przygotujcie się. No i spotykajmy się częściej, dobra? No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować ten kanał, żeby dostawać informacje od czasu do czasu, jak coś będę publikował. Bo być może będzie coś ważnego właśnie dla Was. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia w piątek i sobotę. Chyba że w międzyczasie znowu nastąpi jakaś wizja, którą będę musiał się podzielić tu i teraz. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was, papa.